Daj lejce. Oddaj mi dziecko. Nie. Pożałujesz, łajdaczko. Jesteś mi winien dokumenty. Daj mi chłopca.
¿Estás bien?
Nic ci nie jest?
Quería matarnos ese demonio.
Ten diabeł chciał nas zabić.
Quería matarnos.
¿Por qué, Elisabetta?
Dlaczego, Elizabeto?
Creí que estabas muerto.
Myślałam, że nie żyjesz i chciałam go mieć.
Porque esa mujer seguramente se habría deshecho de él.
Ta kobieta na pewno by się go pozbyła.
Se lo compraste a la partera de Garbancillo.
Kupiłaś go od akuszerki z Garbancillo. Tak.
¿Y cómo fue?
Jak to się odbyło?
Tía le llevó la mitad del dinero.
Ciotka zawiozła jej pieniądze.
Nació antes de tiempo.
Urodził się przed czasem, więc akuszerka dała go kobiecie, która straciła dziecko, żeby go karmiła.
Entonces se lo entregó a una mujer que acababa de perder a su criatura para que lo amamantara. Y a los dos meses no lo trajo.
Po dwóch miesiącach go przywiozła.
Lo hice por su bien, te lo juro, Ricardo.
Zrobiłam to dla jego dobra.
¿Dónde conseguiste ese collar?
Przysięgam, Ricardo. Skąd masz ten naszyjnik?
Me lo regaló mi marido el día de la boda.
Mąż dał mi w dniu ślubu.
¿Qué?
Dlaczego?
Nada.
Ya tienes a tu hijo.
Nieważne. Masz już swojego syna, więc puść nas.
Si nos regresas, nos van a mandar a la cárcel.
Jeśli każesz nam wracać, poślą nas do więzienia, albo Alberto nas zabije.
O, o ese demonio de Alberto nos va a matar, por favor. Por lo que más quieras.
Błagam cię.
¿Cómo está el cochero?
Co z woźnicą? Może jechać.
Váyanse.
Odjedźcie.
Y que Dios los perdone.
I niech Bóg wam wybaczy.
Siempre, siempre te he querido.
Zawsze cię kochałam i zawsze będę kochać.
Siempre te amaré. Nunca quise hacerte daño.
Nigdy nie chciałam cię skrzywdzić.
Te lo juro, Ricardo.
Przysięgam, Ricardo.
Esa mujer que escogiste es mala.
Kobieta, którą wybrałeś, jest nędznicą.
Nunca te quiso, no te merece.
Nigdy cię nie kochała. Nie zasługuje na ciebie.
No te merece, Ricardo.
Señora.
Wsiadaj, paniusiu.
Te amo.
Ricardo, kocham cię.
Ricardo. Te amo.
¡Vámonos!
¿Averiguaste?
Dowiedziałeś się?
Es mi hijo.
To jest mój syn.
Estás bien. Estás bien.
Nic ci nie jest. Ty żyjesz.
Estás bien, sí, estás bien.
Dicen que usted es el intendente designado por don Jorge Mancera.
Został pan wyznaczony na burmistrza przez Don Jorge Mancera.
Yo no me lo ofreció, pero no lo aceptó. ¿Por qué?
Zaoferował mi to stanowisko, ale nie przyjąłem.
¿Escrúpulos de conciencia?
Dlaczego? Wyrzuty sumienia?
Venimos a investigar la veracidad de unos permisos de importación.
Chcemy sprawdzić zgodność zezwoleń importowych.
Por aquí.
Tędy proszę.
Tengo otra cosa que agradecerte.
Muszę ci za coś podziękować. Za co?
Fuiste la que me abrió los ojos sobre Santiago.
To ty otworzyłaś mi oczy na Santiago i dzięki tobie stał się członkiem naszej rodziny.
Gracias a ti, ahora es parte de nuestra familia.
Pues me alegra.
Cieszę się.
A mí también.
Ja również.
Porque estoy orgulloso de ti.
Ponieważ jestem dumny z syna.
Y de ti también, hija.
I z ciebie, córko.
Todas las cosas malas que tienes las heredaste de mí.
Złe cechy odziedziczyłaś po mnie, ale są w tobie pokłady dobra, które zawdzięczasz matce.
Pero sé que dentro de ti hay mucho bueno. Y eso se lo debes a tu madre. Eres libre de escoger marido.
Masz prawo wyboru męża.
Que sea un buen padre.
Ale ma być dobry dla Tity.
Gracias.
Dziękuję.
La comida quedó deliciosa.
Posiłek był doskonały, Fortunato.
Muchas gracias.
Bardzo ci dziękuję.
¿Se dan cuenta que es la primera vez en años que tenemos una comida así, sin invitados, la pura familia?
Zauważyliście, że pierwszy raz w tym roku jemy uroczysty obiad sami, bez gości?
Sí.
Tak.
Y se los agradezco.
I za to wam dziękuję.
En efecto, la letra es la misma en todos y es del mismo.
To prawda, wszystkie są napisane jedną ręką.
Usted ya se había dado cuenta.
Pan już to zauważył? Tak.
¿Y por qué no avisó a las autoridades?
Czemu nie zawiadomił pan władz?
¿Cuáles autoridades?
Jakich?
¿Don Jorge?
Don Jorge?
Bueno.
W porządku.
Vamos a detener a don Jorge Mancera y a Alberto Lafont.
Zatrzymamy Don Jorge Manserę i Alberta Lafonta. Będę kontynuował kontrolę.
¿Qué pasa?
O co chodzi?
Vienen a detener a tu padre.
Chcą aresztować twojego ojca.
¿Sabes a dónde fue?
Nie ma go. Wiesz, gdzie jest? Nie.
Les entregaste los documentos.
Przekazałeś te dokumenty?
No fui yo aún, aún cuando soy responsable.
Nie ja. Choć jestem za to odpowiedzialny.
No te sientas mal.
Nie zadręczaj się, to był twój obowiązek.
Esto tenía que suceder.
Que la mitad de los soldados se queden aquí, mientras vamos por Jorge Mancera.
Niech połowa żołnierzy tu zostanie, a my zatrzymamy Manserę.
A sus órdenes.
Rozkaz.
Vengo a detener a don Jorge Mancera y Ruiz por fraude a la corona.
Przyszedłem aresztować Don Jorge Manserę i Ruiza za oszustwa wobec korony.
Desde que desperté, he sentido que el día de hoy iba a ser un día especial.
Jak tylko wstałem, wiedziałem, że to nie będzie zwyczajny dzień.
Y no solo por ser tu día.
Nie tylko z twojego powodu.
Amanecí emotivo, pensando en el futuro.
Przebudziła mnie myśl o przyszłości.
Ay, qué bonito. A mí a veces me pasa.
Mnie też się to zdarza.
Levantemos las copas y brindemos por la familia y por la vida.
Wznieśmy toast za rodzinę i za życie.
Salud, mujer.
Na zdrowie, moje panie.
Hija.
Córko,
Hijo.
synu,
Sobrina.
siostrzenico,
Nieta.
na zdrowie.
Salud, padre.
Najlepszego, ojcze.
¡Padre!
Ojcze!
¡Padre!
¡Jorge!